Dzień dobry. Dzień dobry jeszcze raz. Dzień dobry. Przywitasz się? <laughs> Ja niedawno wróciłam z pracy, ale tak sobie pomyślałam, że po prostu spędzimy sobie razem dzień i odgruzujemy to, co zalega u mnie od dawna w mieszkaniu. Także może też kogoś zmotywuję do właśnie odgruzowania swojego domu czy swojego mieszkania. Muszę na pewno ogarnąć prasowanie, bo jest ich na pewno bardzo, bardzo dużo. Chciałabym ogarnąć swoją dokumentację w końcu, bo ona leży. I przede wszystkim wyrzucić jakieś stare papiery, które już straciły dawno termin przydatności. Muszę też wystawić rzeczy na Vinted babci Maxa, bo mnie o to prosiła, także wystawię jeszcze jej rzeczy. I dzisiaj tak właśnie będzie wyglądał mój dzień. Zanim się zabierzemy za ogarnianie, to zjem sobie obiad, bo już jestem turbo głodna po pracy. A obiad mam w sumie taki z wczoraj, bo zrobiłam sobie go więcej, żeby właśnie nic dzisiaj nie gotować. A tak dokładniej to zjem sobie ramen. Już mam tutaj zrobiony taki wywar. Zrobię tylko dodatki do zupy, czyli ugotuję makaron, jajko i usmażę sobie mięsko do tego. A do wywaru jest bardzo prosty. Może brzmieć to troszeczkę dziwne. <laughs> Ale są tutaj dwie łyżki masła orzechowego, dwie łyżki chyba, dwie łyżki pasty miso, ale błagam Was, nie kupujcie tego w Biedronce, bo jest po prostu niedobre. Lepiej zamówić sobie taki typowo z internetu, ale ja ostatnio kupiłam tego typu właśnie pastę miso w sklepie 5 smakach, coś takiego, 5 smaków świata, coś w tym stylu. I on jest oryginalny niby i właśnie taka pasta miso, ona zawiera, to jest głównie sfermentowana soja. A wiem, że ta biedronkowa to tam nic ze soją nie ma wspólnego, a właśnie powinna mieć, bo to jest głównie robione na soi. I właśnie dwie łyżki takiej pasty miso, 50 ml wody, mleczko kokosowe i nie wiem co jeszcze, nie pamiętam. Gotuję makaron, gotuję jajko, jedno, bo jedno już mam w sumie ugotowane w lodówce. Wczoraj sobie za dużo ugotowałam. I smażymy mięsko. Teraz tak mi się przypomniało, że jeszcze do wywaru przecież idzie bulion warzywny. Mięsko smażę normalnie, czyli w małej ilości oliwy. Dodaję jakieś 100 gramów na porcję, 100 gramów mięsa mielonego i przyprawiam pieprzem, solą i papryką słodką. A jak już mięsko się podsmaży, to dodaję jeszcze sosu sojowego.
Yummy, yummy, yummy. Ramen idealnie wchodzi w taką pogodę jak dzisiaj, bo jest tak lekko zachmurzona, nie jest jakoś super ciepło.
Daj łyżeczkę.
Nagrywam, wiesz?
A, ale z mięsem.
Ale mięso ma soję.
Sos też.
Sosu ma więcej. Minus ramena jest taki, że dużo garnków i patelni trzeba ubrudzić, żeby zrobić sobie taką przepyszną zupkę. Ale yummy. Obiad zjedzony. Idę właśnie rozpakować zmywarkę i włożyć brudne naczynia. Gdy jadłam obiad i zrobiłam sobie taki chwilowy odpoczynek, to słuchałam sobie rozmowy na kanale Zero z Zbigniewem Jakubasem i powiem Wam, że ja lubię słuchać takich bogatych ludzi. Można powiedzieć, że on jest bardzo bogaty, bo jego majątek chyba tam ma na 2 miliardy złotych. Więc no, kupa szmalu. <laughs> Ale fajny w ogóle początek wywiadu już, bo on to opowiada w tym wywiadzie. Ważny jest czas z rodziną, że praca pracą, ale ważny jest czas z rodziną. I to było takie dosyć fajne, nie? Podniosę was, bo tak nisko jesteście. Wiecie, co tam jeszcze u mnie? U mnie jest bez zmian. Ja właśnie kończę ostatnią część Harry'ego Pottera i ja nie wiem, co ja będę dalej czytać. Powiem Wam, że ja się bardzo długo zastanawiałam nad tym, czy w ogóle zacząć czytać książki z Harrym Potterem, bo każdą część Harry'ego Pottera znam po prostu z filmu na pamięć. Wszystkie części. I przez długi, długi, długi czas się zastanawiałam, czy to jest w ogóle sens zaczynać czytać wszystkie części książek. I powiem Wam, że miało to sens, bo dopiero teraz zauważyłam, że w filmie większość rzeczy nie miało w ogóle sensu. Tam jest wszystko wyjaśnione. W ogóle w filmach chyba tylko była jedna wzmianka o Grindelwaldzie, a w książce było no, dużo informacji o tej postaci, co było też ważną postacią dla Dumbledora. I powiem Wam, że teraz mi jest smutno, bo został mi dzisiaj ostatni rozdział. Nie wiem, co ja będę czytać teraz. <laughs> A jeśli chodzi o Harry'ego Pottera jeszcze, wiem, że mają nagrywać serial. Już do tego serialu jest przecież przeprowadzony casting. Wiem, że jeszcze chyba nie wszystkie postacie są wybrane.
Ale bardzo mi się nie podoba postać Snape'a. Nie to, że mam coś, że jestem rasistką <laughs> czy coś, tylko po prostu w książce był inaczej nawet opisany i to mi nie pasuje. No halo, czemu?
Dlaczego?
Dużo kontrowersji też jest z Hermioną, ale Hermiona wydaje mi się, że tam chyba nie było jasno napisane co do karnacji. Ciekawostka jeszcze z mojego życia numer 2 jest taka, że za miesiąc jadę na koncert Eda Sheerana właśnie do Wrocka. Powiem szczerze, nie przesłuchałam jeszcze nowej płyty. Znam te utwory z radia, te najbardziej popularne. Tak całej płyty nie przesłuchałam, a będę musiała zacząć, żeby wiadomo, no trzeba śpiewać na koncertach, nie można tak stać. I co? Co robić innego, nie? Ogólnie nie kupujemy taką butelkowanej wody, no bo wiecie, plastik i tak dalej. Tylko mamy taki dzbanuszek z Brity i tutaj tankujemy sobie wodę, ale dzisiaj u nas w Olsztynie była jakaś awaria i nie było wody. Ale jak byłam w Lidlu, tyle ludzi się... Była 12 godzina i tyle ludzi brało wodę z grzewki wód. Nie wiem, jedna pani chyba miała z 18 tych zgrzewek, nie wiem, może do firmy brała czy coś, ale ludzie tak zaczęli panikować, że nie ma tej wody i od razu mi się przypomniało, jak mieszkaliśmy w Wrocławiu i było zagrożenie powodzią. Ludzie tak samo robili, wykupywali te wody jak leci, wszystkie wody w marketach to wszystko kupili. My mieliśmy jedną zgrzewkę wody w razie, gdyby po prostu nie było wody do picia. A resztę wody po prostu sobie zagotowaliśmy w garnkach, bo tak sąsiadka robiła i mówiła, że jak mieszkali w 2010 roku, to też tak było, że po prostu nie było wody, bo była powódź, taka mała powódź, właśnie tam okolice Kozanów, taka dzielnica Kozanów. My właśnie mieszkaliśmy niedaleko tej dzielnicy. Także ona się trochę przestraszyła, bo myślała, że będzie to samo, tym bardziej, że miała dwójkę dzieci w domu. No my mieliśmy psa i też się bardziej o niego martwiliśmy niż o siebie, my byśmy jakoś wytrzymali. No człowiek może przeżyć bez wody 4 dni. No i to mi się przypomniało po prostu. <laughs> Tak chciałam powiedzieć. Dobra, ale miał być odcinek z ogarniania mieszkania i co? I nie ma ogarnienia? To jest. Powiem Wam, że nie chce mi się dzisiaj nic robić za bardzo, więc po prostu chyba jutro dokończę. <laughs> Nie wiem, ostatnio mam takiego lenia, Wam powiem, że to jest szok. Czemu tak jest? Ale wiecie, co zrobimy? Max przywiózł, mój chłop przywiózł te ciuchy od swojej babci, która mnie prosiła, żeby je wystawić na Vinted czy tam gdzieś tam. I oto one, są tutaj dwie skrzyneczki takie, oj. Więc po prostu zrobimy już sobie zdjęcia, a jutro je spróbujemy wystawić. I jeszcze czeka mnie taka moja druga praca, w sensie, no taka moja druga praca. Muszę dla Was rolki zrobić na Instagrama.
Mam kilka nagrane, ale nie zmontowanych. Więc po prostu zrobimy foteczki jakieś, dopóki jest jasno, bo może pójść później gorzej. Zostawię linka może w opisie, może ktoś będzie chciał, komuś się coś spodoba. Ja ogólnie Wam powiem szczerze, że kiedyś miałam Vinted, ale ja tam nic na nim nie kupowałam. Mało tego, ja tam nic nie sprzedawałam praktycznie, tam miałam kilka rzeczy. Jestem taka, że ja noszę ciuchy, aż się one nie zniszczą. Staram się być minimalistką i staram się tych rzeczy jak najmniej gromadzić. <gasps> O nie! Dobra, wiecie co? Odpuszczam. Właśnie mi bratowa wysłała, że bratanek z bratanicą sprzedają lemoniadę, taki biznes sobie zrobili. Alanek ma 7 lat, a Milenka ma 9 lat. Także mega się cieszę, że oni wpadli na taki biznes. Dzwonię do mojej mamy, czy przypadkiem nie chce jechać.
No słucham cię.
No dzień dobry, co robisz? Paulina mi wysłała, że dzisiaj babeczki mają, także ja muszę jechać na babeczki, bo im obiecała. No to wpadnę za chwilę. Dobra, hej, pa. Dobra, jadę. <laughs> Zmiana planów jednak. Właśnie dojechałam do mamy i pojedziemy zobaczyć do mojej bratanicy i do bratanka, jak im idzie interes. Chociaż nie wiem, czy zdążę, bo jest taka średnia pogoda. Raz pada, raz słońce. Nie wiem, o co tu chodzi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tam pani ma dobrego?
Lemoniadę, babeczki i
A po ile pani ma bransoletki?
3 złote.
To ja chcę dwie babeczki. A mogę lemoniadkę też? Dobra, to lemoniadkę jeszcze bym poprosiła.
A jaką? Jest jagodowa i cytrynowo-pomarańczowa.
<gasps> No kurczę, sama nie wiem. To cytrynową poproszę. Z napiwkiem proszę. O, trzeba wspierać lokalne biznesy. To mogę sobie nalać do kubeczka? Do tego? A na co wy zbieracie? Na co? Na pociąg Lego! Ale ekstra!
A to jest masz jeden kubek tylko?
No z jednego się pije tutaj. A co?
Z jednego?
Tak, Milenka, nie? No. A zrobisz dla mnie bransoletkę?
Tak, a jaką?
Masz Ż jak Żaneta? Zawsze z tą Żanetą problem. <laughs> To zrób mi M jak Max, albo M jak Milo. Mogę wybrać koraliki? Kolorowe albo takie złote, tak? To ja... A jaką ty sobie robisz teraz? A, ej, ja chcę taką złotą, mogę złotą takie kuleczki, czy już nie masz za dużo?
Mam.
To ja poproszę złotą.
O, a ja chciałam torbę z samochodu.
Dzień dobry. A gdzie masz tą torbę?
Torbę za kierowcą.
Okej. O kurde. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie nie wiem.
Dzień dobry, przepraszam, ale mam ręce zajęte. Robimy konkurs. Kto zrobi najlepszą gwiazdę? Wow, teraz Laurka. Laurka, super! Teraz Alanek. <laughs> Co to była za gwiazda? Teraz ciocia. Uwaga! <laughs> Ale się boję. Jezu, ale jak mi się w głowie zakręciło. Właśnie wróciłam do domu, trochę mi się posiedziało, jest po 21, a ja jakoś wyjechałam o 17:30, coś takiego. Ale mam babeczki na wynos, które kupiłam od Milenki. Jak widzieliście, biznes się rozwija, także jestem z nich naprawdę dumna, że wpadli w ogóle na taki pomysł młodzi przedsiębiorcy. Najgorsze jest to, że do końca tygodnia ma u nas padać, więc ten ich biznes musi teraz poczekać. Mówiłam Wam, że nie mieliśmy wody. Kupiłam jedną zgrzewkę wody sąsiadce, bo bardzo nas o to prosiła. W sumie bardziej Maxa niż mnie. No i kupiłam tą zgrzewkę wody, no co to jest, 10 zł i nie chciałam od nich pieniążków w ogóle brać. No ale ona nie, ona musi dać te 10 zł chociaż, bo ona nie będzie mogła spać. No i jak przyjechałam, to zobaczyłam ten widok. Nie było nas w domu, no i jedna pani musiała <laughs> zostawić kasę. No i co? I produktywny plan poszedł zapomniany, ale to nic, jutro też jest dzień i jutro wszystko ogarniemy. Zjem sobie babeczkę. To może tomorrow. Dzień dobry kochani, dopiero teraz się do Was odzywam, jest godzina 15. Mówiłam, że ten vlog będzie produktywny, a w sumie taki nie jest, bo plany mi się trochę pokrzyżowały, ale w dobrym znaczeniu. Zabierzemy się teraz za robienie zdjęć na Vinted. Zrobiłam sobie chwilową przerwę, bo Max przyjechał, zamówiliśmy burgery, zjedliśmy już je i biorę się dalej, choć ciemno się zrobiło lekko, ale to nic. Zobaczcie, jaką konstrukcję sobie wymyśliłam, żeby były ładne zdjęcia. Tadam. <laughs> Mamy takie lampeczki do czytania książek i sobie zainstalowałam telefon. I obraz jest nawet fajny.
Wiecie co? Jestem przed okresem i już zaczynam mieć wahania nastroju. I to mnie tak przeraża, bo mi się chce śmiać, płakać jednocześnie. Raz czuję się beznadziejna, raz czuję się, że nic nie potrafię, raz, nie wiem, jestem w pełni sił, ale to tylko na chwilę. Och, straszne to. Za czasów nastoletnich, czy nawet jeszcze 2 lata temu, czy rok, nie miałam takich <laughs> aż przepaści, jeśli chodzi o mój humor, jeśli chodzi o moje nastawienie i o samoakceptację. Straszne to niesamowicie. Też tak macie? Proszę, powiedzcie, że macie. Dużo rzeczy nie mam na szczęście, także tylko zrobię foteczki, a później wszystko pomierzę. Bo już raczej dzisiaj tego nie zrobię. Ostatnio te plany dnia mi nie wychodzą, jak zauważyliście, na przykład dzisiaj, wczoraj i wczoraj w sumie. Zrobiłam sobie plan, gdzie wydawało mi się, że powinnam go zrealizować i to palcem w nosie, bo nie były to jakieś ciężkie wyzwania, ale nagle przychodzi coś, przez co muszę inne rzeczy odstawić. No ale się też nie stresuję. Kiedyś bym się mega tym stresowała, że nie zrobiłam wszystkiego, a teraz po prostu wiem, że mogę to zrobić następnego dnia. Powiem Wam, że dzisiaj jest wszystko nie tak, jak powinno. Przed chwilą mi karta nie chciała w ogóle działać. Ciągle mi pokazywało, że jest zapełniona, więc wszystkie pliki, które miałam na karcie, przesłałam automatycznie na dysk, żeby po prostu zrobić miejsce. Okazało się, że to i tak nie wystarczyło. Nic już na tym dysku nie widziałam na kompie. No musiałam ją sformatować. Jezu, nic dzisiaj i wczoraj nie idzie po mojej myśli. No trudno. Mi jeszcze została ta góra, góra prania, więc jeszcze to dzisiaj sobie ogarniemy. I nic więcej na dzisiaj, bo już jest późno. Właśnie dałam Milowi kolację i będzie sobie teraz wcinał, także... Ostatnio Max mi uświadomił, że jestem ekstrawertyczką, ale z lękami. Ja zawsze sądziłam, że jestem introwertykiem i nadal tak uważam, ale bardzo lubię czerpać energię od innych osób. Ojejku, co się stało? Taką pozytywną oczywiście, nie lubię negatywnej energii. Ale zawsze uważałam, że jestem introwertykiem i chyba nawet kiedyś robiłam jakieś testy z internetu, oczywiście nie jakiegoś psychologa, i wyszło mi, że jestem duszą introwertyka, także nie wiem. Mam też dużo nieprzepracowanych rzeczy, to prawda, ale myślę, że sobie jakoś z tym radzę. I się bardzo interesuję różnymi psychologicznymi zagrywkami i tak dalej. Dużo psychologicznych książek czytałam. Dobrze, kochani, ja już kończę tutaj prasować.
Powolutku. A z Wami się już żegnam. Myślę, że ten vlog uświadomi niektórym osobom, że nie wszystko wychodzi tak, jak chcielibyśmy, żeby to wyszło. I dajcie subka. To Wam nie zajmie dużo czasu, to zajmie około 3 sekundy, a dla mnie wiele to znaczy, także kliknijcie tam sobie na dole subskrypcję. Zapraszam również na mojego Instagrama. I nie zapomnijcie o bloopersach, które są na samym końcu, bo myślę, że dużo osób omija. Do następnego razu. Bye! Ładnie to powiedziałam. Także jeszcze bulion żeby jednak pamiętać. Alanek ma 6 lat, o nie, 7 już ma. <laughs> O nie, oni to pewnie oglądają.
They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, ain't been right in my mind. Running up.